When things are right, you just know there is something in your eyes that brings me home. 'Cause when there's love, you don't let go. So as long as you're with me, you're not alone, you'll never be. I wanna tell you what I feel and really mean it. I wanna shout it from the rooftops to the sky. 'Cause if you ever need a friend, you know I'll be it. From tonight until we see the end of time. I'll cross my heart and hope to die. We're always and forever, I'll be by your side. When days are dark and stars don't align, we're always and forever till the end, the end of time. When we look back and when we're old, we'll see your footprints next to mine along the road. And I don't know what the future holds, but as long as you're with me, you're not alone, you'll never be. I wanna tell you what I feel and really mean it. I wanna shout it from the rooftops to the sky. 'Cause if you ever need a friend, you know I'll be it. From tonight until we see the end of time. I'll cross my heart and hope to die. We're always and forever, I'll be by your side. When days are dark and stars don't align, we're always and forever till the end, the end of time. I'll cross my heart and hope to die. We're always and forever, I'll be by your side. When days are dark and stars don't align, we're always and forever till the end, the end of time.
The end of time.
Bawią się młodzi, bawią się goście, bawią się rodzice, jest wyśmienicie.
I don't wanna work today, maybe I just wanna stay. Just take it easy, cause there's no stress. I know it's not an awful crime, something special in my mind. Nothing's gonna cause me distress. I text my baby on the phone, trying to get a sexy body home. That's the way I wanna spend my day. Got to find an alibi, cause I don't wanna waste my time. I don't wanna feel distress. It's not that I'm lazy, I think I'm just crazy. It's not that I'm lazy, I think I'm just crazy. It's not that I'm lazy, I think I'm just crazy. It's not that I'm lazy, I'm just crazy. No stress.
Stadionie.
No stress, no need to fight against the feelings, because life is not depressing. No need to fight against the feelings, because life is not depressing. I don't wanna work today, maybe I just wanna stay. Just take it easy, cause there's no stress. I know it's not an awful crime, something special in my mind. Nothing's gonna cause me distress. I text my baby on the phone, trying to get a sexy body home. That's the way I wanna spend my day. Got to find an alibi, cause I don't wanna waste my time. I don't wanna feel distress. It's not that I'm lazy, I think I'm just crazy. It's not that I'm lazy, I think I'm just crazy. It's not that I'm lazy, I think I'm just crazy. It's not that I'm lazy, I'm just crazy.
No stress. I don't wanna work today. Whoa, I don't wanna work today. I don't wanna work today. Whoa, I don't wanna work today.
Zimne zero siedem. Zimne zero siedem wjeżdża tutaj.
Nowa rzeczywistość kreowana w psychozie, kaprysy elit wpajane jak w hipnozie. Powiedz, czy pozwolisz, by grano na twych lękach. Nie daj się złamać, masz życie w swoich rękach. A nam nie straszne zakazy, nie straszne zarazy. Mamy gdzieś układy, cenimy wolność i zasady. Gdybyś drogi szukał, przyjdź do nas, zapukaj. Czy jest mróz, czy upał, zimne zero siedem wjeżdża tutaj. Nie straszne zakazy, nie straszne zarazy. Mamy gdzieś układy, cenimy wolność i zasady. Gdybyś drogi szukał, przyjdź do nas, zapukaj. Czy jest mróz, czy upał, zimne zero siedem wjeżdża tutaj. Z każdej strony czujesz strachem torpedowanie, brak logiki, smaku życia Odbieranie.
E, halo, halo, witam e, oczywiście na meczu Bundesligi. Jak ta Bundesliga, to jest Bundesliga. Oczywiście dwa Beniaminki, Werder Brema oraz Schalke zero cztery. Dwa sezony temu, jeszcze w Bundeslidze, poprzedni sezon byli w drugiej Bundeslidze. Teraz Beniaminek powraca do Bundesligi oczywiście jako yy, niedawny, yy, niedawny ten yy, oczywiście zespół, skład gospodarzy. Na bramce numer jeden Pawlenka, numer cztery Stark, numer trzynaście Weli, Veljković, numer pięć Pieper, trzydzieści dwa Fried, dwadzieścia osiem Gruev, osiem Weiser, dziesięć Bittencourt, dwadzieścia, dwadzieścia Schmid, siedem Dukas, jedenaście Füllkrug. Formacja trzy trzy dwa dwa, a skład Schalke trzynaście Schwolow, dwadzieścia siedem Bumar, cztery Yoshida, czterdzieści, czterdzieści jeden Hatricini, dwadzieścia dziewięć Mohr, sześć Kraus, trzydzieści Karl, dziewiętnaście Karaman, dwadzieścia Moilet, jedenaście Butler, dziewięć Terodde. Nie zobaczymy dzisiaj w tym spotkaniu Michała Kamińskiego z powodu, z powodu kontuzji łydki. Formacja cztery pięć jeden. Oczywiście Schalke zmieniło swojego sponsora, bo w poprzednim sezonie miało, dwa sezony temu miało sponsora Gazprom. Oczywiście Gazprom jest wiadomo jakiej, z jakiego kraju, nie mogą mieć tego sponsora, bo zakazany jest. Po prostu. Oczywiście Schalke jest w tabeli. W tabeli oczywiście Schalke jest na osiemnastym miejscu. Żadna rewelacja, w poprzednim sezonie też byli na osiemnastym miejscu. A Werder Brema jest na ósmym miejscu. Odpowiednio te zespoły mają osiemnaście punktów i sześć punktów. Zaskakujące jest to, że Bayer Leverkusen jest w, na razie w barażach o utrzymanie. Oczywiście też no nie możemy sobie ten zaprzeczać, że no spadnie z tej Bundesligi. Oczywiście prawie Legia też spadła. Nie jest y, oczywiście jakaś rewelacja, bo jakby Legia wtedy spadła.
I już piłkarze wychodzą na murawę. Oczywiście stadionu Werderu Brema, który się nazywa Wehrstadion Brema. Sędzia, sędzią tego spotkania jest Felix Brych, który wyprowadza już piłkarzy na murawę. I niech się dzieje, wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba. Oczywiście cytat z Zemsty Fredro. I, i już piłkarze na murawie. Jak i Werderu, jak i Schalke. Trenerzy Schalke i trener, trener Werderu Brema. Też trzeba sobie popatrzeć. Bilans Schalke cztery porażki. Nic rewelacyjnego. Bilans oczywiście yy, Werderu to jest wygrana, przegrana, przegrana, wygrana, wygrana. Lepszy bilans. To jest yy, zdecydowanie lepszy bilans. Nie oszukujmy siebie. Yy, sędzia Felix Brych będzie sędziował dzisiejsze spotkanie. Na liniach za chwilę się dowiemy, kto będzie pomagał Felixowi Brychowi. Na liniach Mark Bosch i Stefan Lupp. Na warze Guter Perl. Nie, sędzią technicznym jest Guter... Nie. Tak, na warze jest Guter Perl. Niech się dzieje, wola nie ma. Zobaczymy, jaki będzie wynik. Mam nadzieję, że to będzie bardzo emocjonujące spotkanie. Też życzę wam tego, żeby to były też bardzo emocjonujące spotkanie. Schalke versus Werder Brema. Za chwilę rozpoczniemy to spotkanie od pierwszego kopnięcia spotkania kończącą serię gier w sobotę. I zaczęliśmy. Werder Brema rozpoczyna od środka. Długie podanie na prawą, nie, na prawie prawą flankę. Niestety przegrany jest pojedynek, ale będzie out dla Schalke.
Wybicie, prawa flanka. Prawie było dobre podanie, ale mamy dziewięć stopni w Bremie. Niestety nie wyruszył do tej piłki, bo by był spalony. I ma Schwolow. Podobny strój jak do Bayernu Monachium ma strój bramkarza Schalke, czyli Aleksander Schwolow. I Werder Brema. Umiejętne przepuszczenie. Zagranie na prawą flankę, utrzymał się przy piłce. Ledwo, bo ledwo, ale Schalke zaczyna i mamy faul ze strony Schalke zero cztery. Będzie rzut wolny dla Schalke, a faul popełnił z piątką Pieper z Werderu Brema i faul był Werderu Brema. Schalke gra od defensywy po pomoc do ataku, ale do, prawie dobre przegranie było na prawą flankę, gdzie tam czekał jeden zawodnik z Schalke, ale teraz strata. Dobra, dobre uruchomienie na prawej flance. Jest podanie, jest strzał, broni oczywiście Pawlenka. I Werder Brema będzie miał rzut wolny po faulu zawodnika Schalke zero cztery. Umiejętna interwencja Pawlenki i równocześnie rozpoczęło się spotkanie Evertonu z Leicester City. Ale piękną siatę założył, jeszcze się utrzymuje, będzie out dla Schalke zero cztery. I wykonał out piłkarz Schalke zero cztery.
Dobre przygranie na lewą flankę, ale jest strata. Ruszał Werder z atakiem. Nie ma faulu. Gramy dalej. Zagranie. Lob na prawą flankę, ale niestety to był nieudany lob i Pawlenka łapie piłkę w swoje ręce. Za chwilę dobiegnie piąta minuta spotkania. Bre- Werder Brema Schalke zero cztery Gelsenkirchen. I rzut wolny po faulu zawodnika Schalke zero cztery. Pawlenka. Ale złe wybicie Pawlenki, ale te zagranie za plecy. Siema, siema wszystkim. I, i out dla Werderu. Nie, dla Schalke zero cztery. I wyrzut w stylu angielskim. Jeszcze główkuje. I faul zawodnika Schalke zero cztery. Jeszcze Felix Brych nie daje żółtej kartki za brzydki faul. I Schalke zero cztery będzie miał okazję na bramkę. Strzał bardzo niecelny. Terodde bardzo niecelnie uderzał w piłkę z dwudziestego metra. Nawet dwudziestego piątego.
Daleki wykop Pawlenki. I dużo chaosu. Jeszcze Schalke. Dobre uruchomienie na prawej flance. Czy dobiegnie do tej piłki? Dobiegł. Ale sprowadził się do najgorszej możliwości, czyli do samego rogu boiska. Dalej Werder Brema będzie. Schalke. Jeszcze utrzymuje się przy piłce strzał, ale czy będzie rykoszet? Jeszcze podanie, jeszcze mógłby być strzał, ale niestety niecelny. Za co ja kocham Słupsk? Myślę, że nie masz tak yy, czegoś, za co ja bym mógł kochać. Po prostu miasto jak miasto. Mamy rzut rożny dla Schalke zero cztery. Wrzutka niestety nie, niecelna, ale na głowę piłkarza Werderu Brema. Jeszcze zagranie do Szwolowa. Jeszcze zag- dobre. Oczywiście dobra wrzutka. Chciał lobować jednego z zawodników, ale niestety mu się to nie udało. Wrzutka prawie doskoczył do tej piłki, mogła być z tego klarowna sytuacja do uderzenia. Widzę, że teraz będą dymy na czacie. O, o.
Schalke zero cztery gra po defensywie. Szwolow. Dalekie wybicie. Dziesiąta minuta na zegarze wybiła meczu Werder Brema Schalke zero cztery. Jeszcze raz out dla Werderu Brema po wybiciu piłki zawodnika Schalke zero cztery. No, dymy na czacie. Nie było faulu, teraz jest faul zawodnika Werderu Brema. I Pawlenka łapie piłkę. O, bo nie będzie Overwatcha. Werder Brema rusza z atakiem, ale czy wybije Schalke? Kręci palcem jeden zawodnik Schalke, że nie było faulu. Został ostro potraktowany zawodnik Werderu Brema. Dobra, ja kończę, bo tutaj jest zadyma na czacie.